Na chuj się wpierdalasz do łącznika na moją pozycję?
No nie wiem właśnie.
Powiedz mi.
Ale zeskakiwałem w środek.
Na chuj! Ktoś cię wołał? Wypierdalaj do siebie. Myślałem, że zabiłem, skąd on ma hełm debil na eko?
Dwóch CT.
Wam ma się najlepiej oglądać, nie mi.
Kurwa mać!
Chcesz te na fragi biegać, to idź kurwa tam z Izakiem matchmakery grać. Prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie.
Brak towarowy. Nie no, nie da się kurwa grać. Ja potem mam 13 average'a jak bani kurwa. Się śmieją ze mnie.
Otwieraj skrzynię na CSGO Skins. Z kodem Maestro otrzymasz darmowe 2,50 oraz plus 10% do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu Maestro i zdobądź swoje wymarzone skiny.
On już wie, w czym problem. On sam tego nie ustawi.
A co ty miałeś za problem?
Ja mam z ramami problem. Rampę wyszli.
Coś na A. Na stanę wyskoczył.
Apsy, apsy.
Schowaj, Mati, dawaj do mnie lawek.
Leży. Defuj.
Ja się pobawiłem, no!
Defuję broń.
Macie delay?
Zamknij ryj.
Grzeczniej, bo zaraz zostaniesz wydupcony. Czaisz bambę?
Nie potrafisz nawet lawka przerzucić na tym no.
A co ja mam wszystko robić? Mam bany ściągać, robić lobby.
Chłop musi biednie na brzeg stać.
Sklej pizdę, kurwa, nieudaczniku. Wszystko trzeba robić za was.
Ej, miało być spokojnie, miało być spokojnie.
Gościu, robię 2K i zasysaj pałę tam na dole tabeli.
Miał.
Nie mogę się dzisiaj denerwować, kurwi kłaku rudy.
Oj, oj.
Kiedy masz wyjazd?
Cały dzień mi brakowało tego.
Zaczyna się już.
Odpocznij sobie te 2
Brakowało mi tego.
Ej, gramy z delayem czy bez?
tygodnie. No masz delay czy nie?
No ja mam, a wy macie?
PEVOR ma?
No.
Nie, no nie ma PEVOR, włącz.
Do pierwszego ghostingu.
No nie, włącz, bo Izak...
Ale ja mam problem z komputerem, stary, jak mi...
Dobra, jak on nie włącza delay, to ja nie gram. I troluję.
Dobrze. Stary dziad,
O kurwa.
Nic chyba, no?
szoruj blat. Mid wyszli. Chcesz się zamienić bronią?
To czekaj, to ja tu nie będę się stał. Bo się wyjebę. Zamienię się miejscówkami.
Pago, powiedz mu proszę.
Ale mi... No nie!
Łącznik.
Leży łącznik.
Rampa leży. Jeszcze jedna rampa.
Fleszuję ci rampę. Poszedł flash.
Leży rampa. Tetris poszedł.
Ja już w koniu.
Leży rampa.
Sandwich ty. Leży. Tetris.
Kurwa, myślałem, że ode mnie dostał głowę.
To już nie miałeś siły wyzywać.
Mateusz, proszę, żebyś jakoś wpłynął na Pewora.
Masz Tomek.
Ale kolejną rzecz, którą ja muszę robić. A zrób ty coś!
Ja już mówiłem do niego, on ma mnie w dupie.
Mida wyszedł, mida wyszedł.
Wam ma się najlepiej oglądać, nie mi.
Kurwa mać!
No weź spierdalaj na tym eko z tego łącznika.
Co ty robisz?
Pecie jebany. Dobra, nie chcę mi się grać z tą kurwą.
Co? On to jest idiota!
Wypierdalaj na swoje miejsce. Do budy.
Ej, dostałem głowę, PEVOR.
It's only game.
Ej, a ten debil
Why you have to be mad?
Pałac wyjechał.
poszedł pod W w ogóle. Ej, on biegł, jakby tam, kurwa, nie wiem, worek z pieniędzmi leżał.
No bo to kosy były. A zobaczył, że ty pobiegłeś.
Na chuj się wpierdalasz do łącznika na moją pozycję?
No nie wiem, nie.
Powiedz mi.
Ale zeskakiwałem w środek.
Na chuj! Ktoś cię wołał? Wypierdalaj do siebie.
To zabrzmiałeś poważnie, nie? Tak szczerze.
Chcesz te na fragi biegać, to idź kurwa tam z Izakiem matchmakery grać.
Ale rampę.
Kurwa, mam 0,3, no, przez tego chuja.
Izak ma więcej elo od ciebie, więc...
No.
Co? Mit jest. Co? Co to kurwa jest? Jak on dostał dwa fragi,
Super rampę.
Ej, ta pała wysadza mi
Poleciał flash mid.
dwie kule?
galę.
To nie wiem. Co to kurwa za gówno?
Ta kurwa mi łącznik puściła. Jeszcze jeden, no.
Schody. Schody jest.
No, dobra.
Ja na pełnej CT.
Ja już nie gadam.
Leży ten ze schodów?
Tak kurwa mi łącznik puściła.
To ze schodów, no.
Batonika muszę zjeść.
Pago, wszystko w porządku?
No, zajebiście.
Dwa, flashuję dwa razy.
Smok do okna.
Drugi las. O, wyszli do BS-a.
CT już. CT, CT, CT. Nie. Nie.
A wokół mi nie daj.
AWP ma CT.
A bo CT jest.
Myślałem, że zabiłem, skąd on ma hełm debil na eko?
Dwóch CT i jeden side.
Pochedzie na bez.
<laughs> Nie no, kurwa.
O!
CT AWP.
Ja się nie mogę denerwować, już czuję, że mnie czoło boli.
On ma ten debil hełm na eko. <laughs> Nie no, nie da się kurwa grać. Ja potem mam 13 average'a jak bani kurwa.
Ej, Tomek jest sam.
Się śmieją ze mnie.
Większe miejsce, większe miejsce, większe miejsce. <laughs>
Ej, dostał.
Jak on strzela? On tylko na eko zabija ludzie.
86.
Już mam humor dobry, jak to zobaczyłem. Ale mi Tomuś poprawiłeś humor, co?
<laughs> Na flashu ci dał.
<clears throat> No nie idzie mi ta mapa, coś nie umiem.
Idę do okna po broń.
Dawał smoka.
Domek B, domek B.
Nic nie wychodzi.
Oni biegną, biegną domek B.
Ale nic nie wychodzi.
No ale biegną, no będziesz miał B zaraz. No, cisza jest teraz. Czy kurwa, czat czytam.
B.
Na chuj.
Do ważki. Ty, co ty mi piszesz do złej kobiety, żebym się nie dorwał,
B i gala.
Wyskoczy bez, gala.
jak ja jestem w trakcie rundy ważnej?
Schowaj, schowaj, idę od kuchni.
Ja sobie czytam czat w trakcie rundy, ja jestem debilem. Tomek.
Uciekł znowu, a nie.
Edward, Edward, Edward.
Tomek.
Kurwa, co ty za info dajesz? Co?
A co by Izak zrobił, jakbyś mu tak do łącznika wszedł, jakby on krył łącznik i mu eko zabrałbyś?
Nic, Izak by jeszcze mi pogratulował, że zrobiłem 3 fragi.
Rzucisz, Tomek?
Tak, tak.
Tak?
Mhm.
Nie dostałbyś zaproszenia do Gołców. Anulowałby zaproszenie do Gołców wtedy. Izak, mi się wydaje.
Ja słyszałem, że Tomek będzie występował.
Nie, jeszcze nie.
Tom 2, 2, 3 i 10 chłopaków.
<laughs>
Ej, nie śmiejcie się ze mnie.
Będę oglądał.
Mi da nic.
Spokój, rampa.
<laughs>
Wtedy bym oglądał to, no, bez kitu.
Rampa w poleży.
Łącznik, łącznik, ty go widzisz, widzisz go. Czemu ty nie strzelasz, Tomek?
Kurwa. Nie, nie widziałem go.
Zastrzeliłem go.
Leży
Apsy A.
Przecież kurwa...
rampa.
B wyszedł.
Apsy A.
Pałac, pałac chyba, nie?
Da.
Bez za zero.
Do gali wybiegł.
Ja mam fighta.
Do gali i apsy. Apsy nie cofnął jak coś. Apsy jest do prawej cały czas.
Ta.
Idź ktoś na B, proszę, za mnie
Do prawej?
Tak, do prawej apsy.
na galę.
Jebniesz mu?
To zabijam go.
Co się stało,
Leży.
Pięknie.
Tomku?
Idź Pago na galę za mnie, proszę cię.
A czemu?
Ja musiałem zrotować, bo myślałem, że B.
Gala. Jest no!
Co się stało, Tomek? Łysy gnój, wozi gnój, łysy gnój, wozi gnój.
Jeszcze większe, jeszcze większe. Prawo, lewo.
A wiesz, gdzie on był?
Nie, <laughs> na gali, nie?
Znak towarowy.
Nie. No,
<laughs> Prawa autorskie.
to nowe jakieś?
Prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie.
Znak towarowy.
Tomuś! Ja się mogę zamienić, jak bardzo chcesz.
Na razie bez. Do lewej, do lewej plantują.
Czekaj, czy amunicji nie mam.
Odwrócony default.
Pago Matełko, pago Matełko, pago Matełko. O kurwa.
<laughs>
Ale fake niezłe.
O kurwa!
<laughs> Najgorszy kurwa trap w tym roku, jaki widziałem, nie?
Ej, chłop ci wysłał emotkę inwalidy.
Cześć, Taszku. Ej, Pago. Widziałem tego TikToka, jak Bagieta info na Vertigo dawał. Jeden karton gips.
I daj ktoś.
Mogę
Jaki info?
No karton gips powiedział.
do okna? PEVOR.
<laughs> Na Małysza.
A no, nie, to na Vertigo.
Masz do okna.
No na Vertigo, na Vertigo, no.
Nie mam pieniędzy na broń. Chcesz tam jakiś to łączyć?
Tak, idź.
Ja mam iść, czy ty masz iść?
Ja idę, ja idę.
Idź galę, Pago.
A co się stało, że Tomku nie podoba ci się?
Jeszcze
Chciałbym to wiedzieć, czego się spodziewać, Tomek.
rampa. O, o.
Tomek, pytam się ciebie, czy ty są kontakt jakiś, czy cię wypierdoliło po tym impromie?
Nie, bo mnie Sebu wkurwił.
Zakręt, zakręt.
No a mnie...
No kurwa!
A mnie ty!
<laughs> Leci, leci.
A ty mnie! Wkurwiłeś, bo się pytam trzy razy, muszę wszystko powtarzać do ciebie.
Weź AWP.
Ale co kurwa, graj rundę, chuj mnie to co? Ej,
Nie
Ty za ty.
zabiłem trzech z Famasów.
mam broni, kurwa, cały czas, daj sobie.
Ja nie mogę...
No bo się pytam się ciebie, kurwa, co się wydarzyło, no.
Nie mogę fragów
Bo chcę
No
kurwa robić.
wiedzieć, idę za twoją pozycję.
wkurwił mnie, tyle w temacie.
A tak zawsze jest, to mecz na Mirage'u.
Słuchaj, zaraz będziesz na tą galę, wydrzyj się jeszcze raz, będziesz galę krył zaraz znowu. Bo ci na rękę idę, a ty się drzesz na mnie. Wycofali chyba.
Skąd cię zabił, bo?
O, zapaczek sobie zaczął skanować gość.
Na blisko jest.
No jest za paczką.
Oj, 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 Tetris. On stoi między Tetrisem a rampą.
Drabinkowy?
Wszedł mi drabinkowy, no.
Kuchni będziesz miał teraz. I ja jeden. CT i ja. Jak my wygrywamy ten mecz? Jak to jest możliwe?
Klątwa zaraz nadejdzie już.
Nie no, nam nie idzie, ale mecz dobry wynik. Żeby nam nie szło, to komuś musi iść. My nam nie idzie, żeby komuś szło.
Głębokie.
Mid jest.
Rampa.
Pod B nic.
I pałac wychodzą.
Pałac rampa.
Pod B nic. Pod B1.
Schody.
O.
Prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie, prawa
Przy dżungli. I CT.
Ja
autorskie,
Kurwa, co ty?
się daję wyjebać w dupę po prostu.
autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie, prawa autorskie.
<laughs> Ale Ferrari pik poszedł z gali.
Jak trzymacie rękę, w sensie na podkładku, na biurku? Takie całe przedramię, pół przedramienia, czy tylko nadgarstek?
Pół, pół.
2,5 czwartej.
2,5 czwarte. To tak.
Tak 3/4 ramienia.
Ja mam do łokcia. Ja do łokcia.
No tak 3/4, no.
Pół ramienia, znaczy, no.
<laughs>
Pół ramienia.
Pół przedramienia.
Pół.
AWP środek.
Pół połowy.
Nida wyszedł. 4 fragi kręcę!
Tam jest Ulumungum.
Zaraz się postram, naprawdę. Nie wytrzymam! Nie da się.
Pałac, kurwa, strzały.
To wszystko przez te FPS-y jebane.
Ja skakać nie potrafię.
250 klatek, kurwa, komputer za 30 tysięcy. Chuj w pizdę. Idę zaraz MacBooka podłączę, nie więcej.
Gala, gala.
No fajnie, że to nie jest head, no super.
Kurwo jebana!
Super, że to nie jest head.
Namaste. Ej, oni ghostują, kurwa. Włącz ten delay, no. Nie będę tak grać.
Kto ghostuje? Kto gdzie ci zghostował? Bo cię zajebał, to zghostował.
Wyłączam ten delay, mam to w dupie, kurwa.
Powiedz mu coś, Mateusz, bo ja nie wytrzymam.
Wyłączam delay po tej mapie.
Ale było umówione było.
Wyłączam delay po mapie.
Co było mówione?
Było umówione było.
Możemy przejebać każdy mecz, mam to w dupie.
Wczoraj było mówione, że 20 gramy, 19 gramy, a co mecz odpaliliście.
Nie trafili smoka do okna.
No to trzymaj, trzymaj.
Leży mi. A chłopa tam leży.
Jezu!
On nie na rampę gra cały czas.
Zabiłem go.
Nie daje rampę.
Ty, dobry ten celownik. Rampa. Pali się.
Może rampa.
Jeszcze rampa. Dead. Paka!
Yes.
Cele mapy, paka hosty. Cele mapy, paka hosty. Jest na rampie. Jak leci Mateusz? Kto pierwszy? Czy Tomek, czy Mateusz po tego fraga?
Tomek chyba się wyjebie.
Ja jadę, jak wy nie korzystacie.
On plecy może trzymać.
Czekaj, nóż, nóż, nóż! Za późno, co?
No tak z milisekundy.
W tym momencie wyłączam delay.
Nie no, PEVOR włączy przecież.
Włączę, włączę, no.
<laughs> Ja bym uwierzył.
O proszę.
Co?
Paka wybiega na...
Gdzie wy tu biegniecie? Kurwa, paka!
Okno, okno. Okno jeszcze.
Ticket, ticket.
Pod drewnem!
Nie ma pod drewnem.
Okno, dżungla.
Teraz muszę ci pomóc.
<laughs> Plantuje pakę.
Leży okno i pod łącznikiem chyba.
Kon. Pochedzie. Wawek daj najda.
Co ty masz, awatar nowy?
Okej. Uważaj,
No, bardzo dobrze.
Kurwa, nejda mi dałeś na papę. On z paką rasuje to, a uważaj! Pakę ma.
Gala śpi.
Chuj wam w pizdę, nie gram nexta. Nie chcę mi się tak grać.
No nie graj.
Co to jest?
Okno, bok.
Pojebanie?
Ja się z...
Śmieciu, kurwa.
Okno! Jeszcze jedno okno, ale nie wiem gdzie.
Fajery.
No to już nic nie zrobiliśmy złego w tej rundzie.
No ta kurwa mi rzuca drugą rundę pod rząd pakę na plecy. Złośliwie. Rzucicie mi jeszcze raz pakę i nie gram nexta, przysięgam.
Włącz delay, PEVOR.
No chyba masz jaja, PEVOR, co?
Jak kusi.
<laughs>
Jeśli nie będzie delay na następnej mapie, to robię pauzę i sam włączam sobie ten.
No tu pauzę. Co robisz? Piwnia. Dead.
A czyste chyba. Co on tu? On tu był?
Kurwa, co jest?
Nie, no to nie było, nie mogło tam być go. Mógł pałac wjechać w sumie.
No przecież byłeś pałac.
Nie, no ja wjechałem rampę.
A ty, Mateusz, się dzisiaj tak denerwujesz, a to pierwszy mecz dopiero.
Nie no, wy mnie denerwujecie.
Czy co powiedział?
Przecież miał być dzisiaj spokojnie.
Dzisiaj ma być spokojnie, nie mam siły się wyzywać.
No, napisałem ci coś Sebuk na PW.
No wiem, wiem, wiem. No i jest spokojnie.
No a mi rzuca, robisz takie coś mi robisz. No jest, no się uspokoiliśmy chwilowo, ale poddymiacie z paką.
<laughs>
Ej, palące.
Dżungla, dżungla, dżungla.
I dobił.
Fleszuję. Schody.
<laughs> Ale smoke.
Zajebiste.
Dobry, na przejście.
Plantuj!
Nie wierzę, nie wierzę, bo... O 8... 82 i 46.
70. Chłop dostaje 3 hity, kurwa, no.
Mateusz, chcesz dobry celownik, który będziesz dobrze zabijał? Od tego EG3 SCS weź sobie celownik. Ja na nim gram, mocny jest.
Taki jeden szóstkowy 100%.
Nie, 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 taki właśnie 2.16 CSGO bardziej.
1,6 nie był taki? No to też na pewno. Getrate'owy.
Zobacz, widzisz to? Mit. Takie full auto przeciągnąłem na nim.
Szkoda, że mam biało.
Leży gala.
Miałem biało, mam.
R, R, T, T, Tetris.
Gala, gala, gala jeden.
Znaczy, ticket. AWP.
Gala ci wybiega zaraz.
Zrób coś, kurwa.
Łapię ci galę.
Ej, to ja nie mam...
Gala już zero ma.
No nie no, jestem 21 w plecy, to muszę dwa mecze wygrać, żeby
Tak?
No.
być na 0 dzisiaj.
Zobaczmy, ile Mateusz ma fragów. A, 8. O, jak mało.
Ty, Karypel, kurwa. Kontroluj bajerę.
Okno, oj, oj, oj,
Ja mam
Łącznik, łącznik.
slipa.
160 FPS,
Tak.
Leży okno.
150 jak taba trzymam.
Lecę ten kon. Okno jest, dżungla.
Schody, schody.
Dżungla, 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 dżungla. Tu na us. A nie, na dik.
<laughs>
Był na paląco.
I dżungla.
No Tomek uciekł.
Plantuję, ja plantuję.
Nie pomaga ci.
Dobry mam.
Idę w niego dalej. Nie! On tu jest!
Słyszał to Tomek, słyszał.
Chyba usłyszał to.
Słyszał, słyszał.
Tomek, schowaj się i AFK bądź i wygrasz.
Tam delay wyłączę.
Zobacz, jak ci Mateusz napisał.
Co?
<laughs> A chłopiec głuchy jak wóz.
Nie, on mnie nie słyszy, on z daleka rzuca flesza. Imagine being level 8 z 10 tysiącami meczów, Mateusz. Jak się odniesiesz do tego?
Niosę się tak, że mam 9. level, więc spływa to po mnie.